Cześć Wam! Chcielibyśmy podziękować za subskrypcję naszego kanału i wsparcie. Już wkrótce pojawią się nowe materiały, o których dowiedzą się tylko subskrybenci, więc bądźcie na bieżąco. Dajcie znać w komentarzach, jakie treści chcielibyście zobaczyć. Wasze zaangażowanie jest dla nas niesamowicie ważne. Dzięki Wam nasz kanał rośnie w siłę. Zachęcamy do aktywnego komentowania i udostępniania naszych filmów, abyśmy mogli rozwijać tę społeczność razem. Dziękujemy Wam za bycie częścią tej przygody. Jeśli podoba Wam się to, co tworzymy, dajcie łapkę w górę i koniecznie napiszcie, co sądzicie o ostatnim filmie. Pamiętajcie też o włączeniu dzwonka, żeby nie przegapić żadnego nowego wideo. Pozdrawiamy. Majster?
I Pomocnik.
Co jest fajne, jedną ciekawostkę Wam pokażę. To jest pilot z panelem solarnym tu. Zobaczcie, tutaj się ładuje. Witamy wszystkich na kanale Majster i Pomocnik. Zobaczcie, co do nas dzisiaj przyjechało.
Nowy telewizor.
Przyjechał do nas nowy telewizor. Tu jest karton. Tutaj jest telewizor. Oparłem sobie go o krzesło, żeby nam się nie przewrócił. Kierowca był na tyle w porządku, że wniósł razem, w dwóch byli w sumie, dwóch było kierowców. Wnieśli, sprawdziliśmy, czy jest matryca cała, wszystko sprawdziliśmy sobie.
Sprawdziliśmy sobie matrycę, wszystko jest ok. Teraz poczekamy chwilę, niech on sobie trochę nabierze temperatury, bo jest strasznie zimny. Nie będziemy go na razie odpalać. Tutaj jest karton. Jest to telewizor Sharp 65 cali. Tutaj są te wszystkie parametry: Dolby Atmos, Dolby Vision, jakieś tam 144 Hz, odświeżanie ekranu, AI, Google TV. No już taki nowszy, ale co jest fajne, o tutaj mamy nóżkę, co jest fajne, jedną ciekawostkę Wam pokażę. To jest pilot z panelem solarnym tu, zobaczcie, tutaj się ładuje
What?
na słońcu, a jeżeli się nie naładuje, no to tutaj mamy jeszcze też gniazdo USB-C do naładowania. O, tak to wygląda. Tak wygląda telewizor. Tutaj jest pilot, różne akcesoria, zaraz będziemy go podłączać. A tu mamy subwoofer, dobraliśmy sobie i jeszcze przyjadą do nas dwa głośniki do naszego kina domowego.
To jest...
Dzisiaj sobie go podłączymy, włączymy sobie z pomocnikiem jakąś bajkę, nie?
Tak.
I zobaczymy, przetestujemy nasz telewizor. Mieliśmy wcześniej 55 cali, tutaj stoi. Pomocnik ma w pokoju 50 cali. Ten tutaj mamy LG 55, a ten będzie do naszego nowego salonu. Niech sobie trochę odpocznie, nabierze temperatury, bo jest strasznie zimny. I go zamontujemy nóżkę i go postawimy tutaj w miejscu tego, a tego na razie schowamy do kartonu. Tak mi się wydaje.
Pokażę wam jeszcze taką magię. Popatrzcie na moje ręce. Rękę wkładam. Mam tutaj rękę i ruszam. Jak wiecie, jak to zrobiłam, to dawajcie łapkę w górę.
Spakujemy sobie teraz nasz subwoofer do telewizora i zobaczymy, co tam się w środku znajduje.
Mam ci pomóc?
Właśnie, było. Ja już tutaj rozciąłem. O, jest, dobra.
Kurczę, ale się
Wyjeżdżamy. Kartonik na bok. Tutaj mamy instrukcję, pewnie i kartę gwarancyjną.
Wiesz, jak to tam wygląda?
No, wytłaczankę.
Na pojemnik wytłaczankę od jajek.
Ale to nam jeszcze musimy zostawić, bo to nam może się przydać jeszcze. Tutaj mamy instrukcję, nie.
Mam to rozwalić?
Tutaj mamy instrukcję.
Tu widzę, że coś jest. To jest ciężkie. Aha, tu mamy wszystkie te. Zasilacz do głośnika. A i tu mamy taką, patrzcie, jaka dziwna końcówka do prądu.
A tu się otwiera.
Tak, i to się wkłada do, takie są gniazdka na prąd. Włóż.
Dziwne to jest trochę.
No my będziemy mieć tam normalną końcówkę. Z tej nie będziemy korzystać.
To jest bardzo dziwna.
O, my będziemy z tej korzystać. Z tej zwykłej, standardowej.
Z tej zwykłej standardowej.
Z tej, dobra. Tu mamy zasilacz.
Już mam prawie taki sam utwór tutaj.
I tu mamy cztery stópki takie do naszego subwoofera. W zależności w jakiej pozycji by miał być. Czy pionowo, czy poziomo.
Po skosie.
Nie no, pionowo albo poziomo może być. Dobra, trzeba to otworzyć, ale jakoś tak...
Tu są tasiemki.
O, to delikatnie za tasiemka. Albo nożykiem. Poczekaj, przyniosę nożyk. Dobra, mam nożyk.
Daj.
Delikatnie. Tylko żebyś nie porysała głośnika, nie? Super. Dobra, mamy nasz głośnik. Teraz... Aha, i on jest tak, dobra. Nie. O.
No tak, no tak.
Teraz tak, on może być tak.
Odrzucę.
No.
O. Tam, odrzuc.
Tadam. Dobra, i nasz głośnik może stać pionowo albo... Aha, tutaj są zaślepki, wyciągamy zaślepki.
Ze ślepki.
Tak, i może stać sobie tak, o. Na nóżkach.
Ze ślepki, bo są ślepe.
Myślę, że tak go postawimy. Dobra, tu mamy
Dziwne trochę są te zaślepki, bo one są ślepe.
jakieś... Tu jest chyba przycisk do parowania. Głośnik działa bezprzewodowo przez Bluetooth. Łączymy go z telewizorem i on gra. Tutaj tylko podłączamy zasilanie. Moc głośnika to 45 W. Tak, tu mamy zasilanie. Podpinamy tutaj.
O, to do prądu. I tak go chyba ustawimy sobie i zobaczymy, jak będzie grał. Jak już mówiłem, do tego jeszcze przyjadą nam dwa małe głośniki i będziemy mieć kompletny zestaw kina domowego. To nam nie wystarczy, nie? Za krótkie.
I se zrobimy kino.
I sobie zrobimy, jak już, a nie se. Tak, dzisiaj zrobimy sobie takie mini kino, na razie z subwooferem. Aczkolwiek sam subwoofer już daje podobno fajny efekt kinowy.
Jeszcze spróbujemy nagrać, jak oglądamy.
Tak, nagramy. Później podłączymy, pokażemy Wam, jak podłączyliśmy i zobaczymy, jak to będzie działać. Tak, i to tak tutaj wpinamy pod nasz subwoofer.
Przepraszam, czy mogę wziąć na chwilę kamerę?
Nie.
Chciałam coś tylko pokazać.
Wpinamy pod nasz subwoofer.
Subwoofer. Trochę dziwne po chińsku powiedzieć subwoofer.
Dobra.
Subwoofer.
I to dajemy do prądu i musimy go sparować
Subwoofer. Subwoofer. Subwoofer.
z naszym
Subwoofer.
telewizorem. Dobra, czyli na razie to tyle. Jak podłączymy telewizor, to się włączymy i pokażemy Wam, jak to ze sobą działa.